Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk, a jest ze mną Wuder...
Uhoho. Uhoho.
Grivus. <laughs> Nie Wuder. A jestem Brosk.
Ej, mam ci krzywdę zrobić?
A jestem Brosk. <laughs>
Mam ci krzywdę zrobić? Pytanie, pytam po raz trzeci. No.
Po raz trzeci i sprzedane.
O, sprzedane za 50 koron.
<clears throat> Orenów, orenów, orenów.
<laughs> Nilfgaardzkich florenów.
No nie, no nie zasłaj. No kurde. Ja pierdzielę. To Hana Solo mi nie mogę zabić. Przez ciebie Hana Solo nie mogę zabić. Tu mam typa. O, leci jakiś kolega. Niesympatyczny. Niesympatyczny kolega leci jakiś. No kurde.
Ej, on...
O. Gazujemy Anakina. Yeah, zagazowany.
O! Patrz, zrób mi loda.
Gdzie?
Jakub, Bosk, Bosk, zrób mi loda.
Bosk, bosk.
Pokazać ci, jak Bosk wydaje, i wiesz, jaki Grievous wydaje dźwięki, jak robi mu ktoś loda?
O.
O tak. O! O! O!
Kurde, zabrałeś złodzieju.
Kumasz? Kumasz? Takie on robi dźwięki.
Zabrałeś mi złodzieju killa. Złodzieju. No nie. Łukasz na pałę. Dlaczego mnie to tak daleko? No aha.
Mogę Vadera, ale nie chcę, chcę Grievousa.
Oj, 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 oj.
Nie, Grievous jest zajebisty, nie? Jak nie wychodzi.
Pewnie, że tak.
No, on jest zajebisty, niedoceniony jest strasznie, ja go lubię.
Niedocenione. <clears throat> Zabili mnie. Zabili mnie. Jestem jaszczurką. A dlaczego wy się tak obijacie? Jesteście leserami. Leserzy, kurde. A. Całą robotę muszę je odwalać jako łowca nagród, kurde.
A zginąłeś, poległeś.
No bo nikt nie współpracuje ze mną. A, mój
Bożk.
Dioxis.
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 Dioxis. <laughs> Dioxis, Dioxis.
Dioxis. To też herezja, co?
Nie, to jest śmieszny żart.
Kurde.
Ten Relbi, kurde, V10 jest słabe tutaj. Lepsze jest i w jedynce. <coughs>
Ha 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 ha.
XD.
XD is your mom.
Co?
<laughs> O!
No, dobra, jest.
O!
Chociaż mój będzie.
Nie.
No, zasłania mi.
<laughs>
Zasłania mi celownik. Ja bym cię zabił wtedy, jakby było...
Aha, ha.
<clears throat> Ja bym cię zabił wtedy, jakby tutaj były friendly fire, jakby to był przyjacielski ogień, to bym cię zabił wtedy. Wiesz o tym? Byś już nie żył. Koleżko.
Jest nas za mało, ona mówi, że jest nas za mało, a walczy jedna z nami dwoma.
Mało nas, mało nas do pieczenia chleba.
<laughs> Kumasz? No jest, mówi, bla bla bla, ra ra ra.
Obi-Wan, Obi-Wan idzie na pierogi. Obi-Wan Kenobi. Masz tu pierogi, rzucam ci pierogi. Zjedz se pierożka. Od Obi-Wana. O, zabili go. Pierdziele, a la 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 la.
A.
Nie, zaraz nie będę żył. Muszę coś stanie.
Masz po co żyć, przeszesny.
No. Jaszczurkę zabiją. O. Ała! A, jest! Mój kilek. Chodź, Łukasz, na pałę. Chodź, chodź, chodź. No nie, no poszedł na ciebie.
Ha ha ha. Ha ha ha, zabiłem. Zanik, kurde.
No. Gdzie jesteś? A. Tam. Już nie jesteś.
Wiesz, jestem dalej wyżej od ciebie, pamiętaj o tym.
O, jesteś dosyć złodziejskim.
Ha ha ha, znowu to samo, to ostatnio, znowu ostatnio zabiłem.
Grievous. Grievous. Grievous.
Zabiję cię.
To są groźby.
Zabiję cię.
To są groźby. To są już groźby.
I spierę. <laughs>
Grozisz mi? Grievousie?
Nie mów go, nazywaj go tak.
Poza tym jestem od ciebie wyżej.
No i co z tego?
A grałeś Bożkiem, a ja gram Grivusem.
No i co z tego?
No i to, że mam high ground, a ty nie.
O ty, zaraz przekonam się.
Ty masz two ground.
Biorę Palpatina i się przekonamy wtedy.
Ty masz two ground.
Co?
Two ground. Ja jestem high ground, bo najwyżej, a ty jesteś two ground, czyli drugi najwyższy. Drugi najwyższy.
Tu gra.
Two ground, two ground. Tak nazwij film, two ground.
Ba, tukan.
Tuken puken, stuken puken.
Tukany na tropie XD.
Co kur?
Bywajcie.
Co kur?
<laughs>
<laughs>